Cześć, z tej strony Mateusz, witajcie na kanale Czas na Klocki, a dzisiaj czas wybrać się w podróż tym oto motocyklem vintage. Zapraszam do oglądania. No i mamy tu nasz zestaw LEGO Creator 3 w 1 o numerze katalogowym 31135, no i jest to właśnie motocykl vintage. Jeżeli chodzi o ten zestaw, to on swoją premierę miał 1 marca 2023 roku, czyli w dzień, kiedy nagrywam dla Was tą recenzję. Jeżeli chodzi o cenę katalogową tego zestawu, to wynosi ona 70 zł bez jednego grosza, no więc jest dosyć spora, ale ja ten zestaw zakupiłem już 2 dni temu na Allegro, no i już przedpremierowo dało się go kupić za niecałe 50 zł, no bo ja zapłaciłem za niego 49,99. Jeżeli chodzi o liczbę elementów w zestawie, no to mamy ich tu 128. Oczywiście jest to Kreator 3 w 1, jak już mówiłem na wstępie, więc możemy zbudować jeszcze dwie alternatywne konstrukcje. No i możemy zbudować rower z podpórką oraz dragstera. Jeżeli jeszcze chodzi może o tył opakowania, to zwróćmy okiem, co na tyle znajdziemy. Mamy tu nasze trzy konstrukcje, jakby to powiedzieć, w powiększeniu, więc tak oto one się prezentują. No i teraz myślę, że możemy zobaczyć, co znajdziemy w środku tego opakowania. No to otwieramy pudełko. Ja osobiście motocykle dosyć lubię. Taki mały motocykl z LEGO Technic również w swojej kolekcji posiadam. Recenzja oczywiście przecież też była na kanale. No i powiem Wam, że byłem dosyć ciekaw tych opon, jakie tutaj są. Widzę, że tutaj trochę kartonu się do nich przykleiło. Nie są one tu w żaden sposób wkładane, tylko po prostu są chyba jakoś połączone razem z tym plastikiem. Zobaczmy jeszcze może drugie koło, jak się prezentuje, pod warunkiem, że jest luzem. Również jest luzem, ale to jest chyba dokładnie taka sama szerokość koła, tej opony. No i powiem Wam, że dosyć to jest ciekawe, jak to będzie prezentowało się po zbudowaniu. Zobaczmy może jeszcze instrukcję składania. Mamy jedną, mamy drugą. Czyżby jeszcze jedna została w opakowaniu naszej głównej konstrukcji, czyli mamy mimo małego zestawu trzy osobne książeczki do zbudowania trzech naszych konstrukcji, dwie opony i dwa woreczki z elementami, więc ja idę składać może w pierwszej kolejności główną konstrukcję, czyli motocykl vintage i za chwilkę sobie go zobaczymy z bliska. No i po chwili budowania mamy nasz motocykl vintage już poskładany, czyli pierwsza z trzech konstrukcji z tego zestawu. No i już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że ta konstrukcja naprawdę może się podobać. Jeżeli chodzi o ten motocykl, no to może zacznijmy sobie opowiadanie od przodu. Mamy reflektor, mamy oponę, elementy zawieszenia, tutaj pewnie jakąś tarczę hamulcową, zresztą mamy ją tutaj z dwóch stron w postaci takiej jakby zębatki. Przechodząc na bok, co znajdziemy dalej? Tu mamy, jak widzicie, bok w takim kolorze, mamy wlew naszego baku paliwa. Podejrzewam, że jest to jakieś takie skórzane siedzisko, na którym oczywiście nasz motocyklista może sobie tutaj usiąść. Mamy elementy zawieszenia. Jeżeli chodzi o element, który mamy tu na dole, no to spójrzcie tylko, ten motocykl w tym momencie nie będzie nam w żaden sposób stał. Oczywiście możemy go postawić do tyłu, tak jak było na wstępie tego materiału, gdy go poskładałem, ale za chwilkę pokażę Wam, na czym opiera się z drugiej strony, ale tu mamy, jakby to powiedzieć, taką stopkę, na której możemy ten nasz motocykl postawić, no i on na półce może sobie właśnie dzięki tej stopce tutaj ładnie stać. Przechodząc do tyłu, tak prezentuje się tył, mamy oponę, no i mamy rurę wydechową, która jest, powiem Wam, zrobiona, jej zakończenie jest zrobione w dosyć ciekawy sposób, bo mamy tu po prostu zastosowane wiadro. No i powiem Wam, że naprawdę świetnie to wygląda. No jeżeli chodzi o to, na czym właśnie ten nasz motocykl się opiera z drugiej strony, no to spójrzcie tylko, opiera się właśnie o tą rurę wydechową. Więc gdyby się tak naprawdę motocyklista na tym motocyklu pochylił, no to będzie tutaj szorować tą rurą o asfalt. No więc tu moim zdaniem takie małe <laughs> niedociągnięcie w tym zestawie, w tym modelu. Ale jeżeli chodzi o całokształt, to powiem Wam, że naprawdę, naprawdę mi osobiście ten motocykl się podoba. Tak samo jak i spodobał mi się ten motocykl właśnie z LEGO Technic, który dostaliśmy również w podobnych pieniążkach, bo podejrzewam, że ten zestaw jeszcze, jeszcze stanieje. No i pozwoliłem sobie oczywiście przygotować ten zestaw z LEGO Technic. Mam go cały czas złożony. No i tu nie mamy żadnej stopki, ale tu są na tyle szerokie opony, że on po prostu będzie nam tutaj stać. No i spójrzcie tylko, ten motocykl z LEGO Technika w porównywalnych, podejrzewam, pieniążkach jest tu zdecydowanie większy. Mamy tłoki, łańcuch. No tutaj jakby nie patrzeć, mamy go zbudowanego znowu z klocków, a nie z klocków Technic. Więc jest sporo mniejszy, nie mamy takich detali właśnie jak tłoki czy łańcuch, ale i tak naprawdę w tej skali ten motocykl może się podobać. Więc tak oto prezentuje się pierwsza konstrukcja z tego zestawu. Myślę, że teraz przejdziemy do drugiej. Ja rozkładam te elementy, no i składam drugą konstrukcję. No i po chwili nasz motocykl vintage, jak widzicie, zamienił się w ten oto rower z podpórką, czy też ze stopką. Myślę, że tutaj jak kto woli. No i sami możecie ocenić w tym momencie, czy przypomina to rower, czy jest to jednak bardziej jakiś taki motorower, bo powiem Wam, że ja mam takie mieszane trochę uczucia co do tego właśnie roweru, bo jest on taki dosyć, dosyć masywny. Mamy tutaj wspomnianą stopkę, którą możemy sobie oczywiście odchylić, wtedy nasz rower będzie się przewracał. Jeżeli chodzi o ten rower, no to jest to taka wersja, która <laughs> tak naprawdę jeździ tylko i wyłącznie na wprost, no bo nie jesteśmy w stanie tu tą kierownicą skręcić.
Jeżeli chodzi o przód, no to mamy również lampę tej samej wielkości, co w naszym motocyklu, który mogliśmy oglądać przed chwilą. Z przodu mamy, jak podejrzewam, hamulce tarczowe, <laughs> również z dwóch stron, tak samo jak i z tyłu. Tu mamy tą podpórkę, no i powiedzcie mi tylko jeszcze, co to jest tutaj u góry, no bo ja bym po prostu powiedział, że jakaś taka wysoko umieszczona właśnie rura wydechowa, no i miejsce dla naszego kierowcy tego pojazdu. Mamy również kierownicę z takich oto elementów, no ale jak już mówiłem, tym rowerem w żaden sposób nie jesteśmy tu w stanie skręcić. Jeszcze mamy tutaj elementy, które wystają ponad ten rower, czyli tak naprawdę można by powiedzieć, że to jest jakaś taka imitacja niższa szybki, tyle że nieprzeźroczysta, więc tak oto prezentuje się ten nasz rower z podpórką. Jak już mówiłem, mi to bardziej jednak przypomina jakiś motorower, aniżeli rzeczywiście rower z podpórką. Jest dosyć masywny. Te opony ma również przecież dokładnie takie same jak i w naszym motocyklu vintage, no bo oczywiście jest to drugi model alternatywny, drugi model, czyli pierwszy alternatywny, który możemy zbudować w tym zestawie, ale ja osobiście tego rowerem z podpórką bym nie nazwał. No więc tak oto prezentuje się druga konstrukcja z tego zestawu. No i po prezentacji tego rowera z podpórką ja rozkładam ten rower na części i składam trzecią konstrukcję, drugą alternatywną w tym zestawie, czyli Dragstera. No i po krótkiej chwili, jak widzicie, nasz dragster tutaj wjeżdża, no może nie z potężną prędkością jak powinien, ale jednak wjechał. Jeżeli chodzi o tego dragstera, to powiem Wam, że naprawdę piorunem go zbudowałem. Tych kroków jest tutaj raptem 19. Jeszcze tutaj w tym przypadku za chwilkę pokażę Wam elementy, które nie zostały wykorzystane, bo spodziewałem się, że tych elementów jednak w tym dragsterze będzie wykorzystanych więcej. Ale jeżeli chodzi o tą drugą alternatywną konstrukcję, powiem Wam, że wygląda ona całkiem przyzwoicie i nawet nie wiem, czy nie podoba mi się bardziej niż poprzedni rower, który mogliśmy oglądać, mimo tego, że tych elementów nie zostało wykorzystanych tutaj zbyt dużo. Jeżeli chodzi o te przednie koła, które tu mamy, no to oczywiście gdybyśmy je ścisnęli tutaj na tych elementach technikowych, no to one siedziałyby ciasno i by się nie kręciły, więc trzeba to jednak sobie troszkę zluzować, żeby się to bezproblemowo kręciło, no i jeździło. Co my tu mamy? Pewnie jakieś miejsce dla kierowcy, jakąś szybkę, elementy pewnie aerodynamiczne, z tyłu dwa duże koła, rury wydechowe. No i tak naprawdę w tym dragsterze nie ma co więcej opowiadać, bo na tym jego budowa się kończy. No i nie pokazywałem Wam wcześniej, ile zostało elementów z rowera, no bo nie było ich jakoś tragicznie dużo, ale tutaj w przypadku tego dragstera jest ich naprawdę, naprawdę sporo. Więc to, myślę, należy zaliczyć do minusów. Fajnie oczywiście, że mamy tą trzecią konstrukcję, którą możemy zbudować.
Ale myślę, że jednak te elementy można by gdzieś w tym dragsterze tutaj jeszcze ubić. No więc tak oto prezentuje się druga alternatywna konstrukcja z tego zestawu. Ja teraz wrzucam pierwszą, czyli motocykl vintage na obracarkę i robimy sobie podsumowanie. No i podsumowując ten zestaw, powiem Wam, że pierwsza konstrukcja motocykl vintage naprawdę mi się podoba. Pozostałe dwie konstrukcje z tego zestawu no nie robią żadnego efektu wow. Ten rower z podpórką w ogóle rowerami osobiście nie przypomina. Ten dragster jest ok. Postawiłbym go na drugim miejscu z tych trzech konstrukcji. Pierwszy motocykl vintage, drugi właśnie ten dragster, a na trzecim miejscu rower z podpórką. Jeżeli chodzi o ten zestaw, no to myślę, że on jeszcze stanieje poniżej tych 50 zł i za 40 zł będzie dało się go bezproblemowo wyrwać. Za te 4 dyszki oczywiście zestaw mogę polecić, ale gdybym już musiał wybierać pomiędzy tym zestawem z LEGO Creator 3 w 1, a tym motocyklem, chopperem z LEGO Technic, który widzieliście przy okazji pierwszej konstrukcji w tym materiale, to ja jednak postawiłbym na zestaw LEGO Technic, a nie ten motocykl vintage. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to byłoby wszystko. Dziękuję za każdą zostawioną łapkę w górę pod tym materiałem, jak i komentarz. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!